W starożytnym Rzymie również narzekano na młodzież i w tej chwili też się narzeka na młodzież, ale w tej chwili skąd ta młodzież ma czerpać wzorce? Kiedy rodzice pracują na dwóch etatach, próbując właśnie zapewnić tej młodzieży nowe ubrania, nowe telefony, oddzielny pokój, żeby każdy miał, a niestety rodzice zapomnieli o tej najważniejszej rzeczy, żeby obiad zjeść, żeby śniadanie razem zjeść, żeby kolację razem zjeść. Więc tu bardziej trzeba jednak mieć pretensje do rodziców niż do młodzieży i apel do młodzieży, żeby młodzież pomimo, a może dzięki temu, że dostają takie idealne warunki do życia, bo naprawdę to są idealne warunki w tej chwili do życia, próbowała od życia uzyskać jak najwięcej. Ale uzyskać jak najwięcej to nie znaczy, że pojechać na kolejne wakacje, tylko usiąść i się dowiedzieć, co się wokół niej dzieje. Że na przykład w ciągu najbliższych 3 lat 30% takich zawodów białych kołnierzyków nie będzie, że sztuczna inteligencja im to odbierze, że trzeba jednak przysiąść i czegoś więcej się douczyć, żeby na rynku pracy dalej pozostać, żeby pouczyć się troszeczkę z naszej pięknej historii, bo wszystko już było. To, co w ostatnich latach mamy, ta taka zadyma i skłócanie Polaków, to jest XVIII wiek. Dokładnie to samo z Polską robiono. Tylko wówczas ambasada pruska i ruska finansowała magnaterię i szlachtę, a w tej chwili to się dzieje za pomocą organizacji pozarządowych, które dostają bajeczne pieniądze, no właśnie na te szalone idee.